Dzień dobry. Omówię teraz rozwiązanie zadania z zadania. W zadaniu należało dla ustalonego n obliczyć resztę z dzielenia przez 5 wartości wyrażenia 1 do n plus 2 do n plus 3 do n plus 4 do n. To przyjrzyjmy się zatem wartościom potęg dla kolejnych n. Dla n równego 0 oczywiście wszystkie te potęgi są równe 1, więc ich suma jest równa 4. Dla n równego 1 uzyskujemy, że 1 do pierwszej to 1, 2 do pierwszej to 2, 3 do pierwszej to 3, 4 do pierwszej to 4. Suma tych liczb wynosi 10, więc reszta z dzielenia przez 5 wynosi 0. Dla n równego 2 uzyskujemy następujące wartości, których suma też jest równa 10. Dla n równego 3 uzyskujemy kolejne wartości, ich suma też jest równa 10, a dla n równego 4 uzyskujemy znów te same wartości, co dla n równego 0. Zatem skoro dla n równego 4 uzyskaliśmy te same wartości, co dla n równego 0, to znaczy, że dla kolejnych n wartości te będą takie same jak dla pierwszych 4 n. Zatem zadanie sprowadza się do tego, aby sprawdzić podzielność liczby n przez 4. Jeśli n jest podzielne przez 4, to należy zwrócić 4. W przeciwnym wypadku należy zwrócić 0.